Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. W dzisiejszej gadce będę przez kilkanaście minut mówić o szczegółach, które robią ogromną różnicę w jodze. I są to detale, na które często nie ma czasu w trakcie zajęć. Są to rzeczy, które niektórzy nauczyciele nie zwracają uwagi. Dlatego chciałabym Ci pokazać kilka rzeczy, które mogą mieć bardzo duży wpływ na Twoją praktykę, czy to praktykę w domu, czy to praktykę w studio. I tyczy się to osób zarówno dopiero zaczynających swoją przygodę z jogą, ale również osób, które już przez jakiś czas praktykują i może czują, że ta praktyka jest jakby już na takim samym poziomie, nie widzisz być może bardzo dużego przeskoku w tym, jak postrzegasz jogę, czy w tym, jak się ona rozwija. Może czujesz, że stoisz w miejscu, więc mam nadzieję, że te kilka detali sprawi, że w trakcie wykonywania asan będziesz się w stanie lepiej skupić i lepiej dostosować na rzeczach, które mogą sprawić, że na przykład ta praktyka stanie się dla Ciebie bardziej wymagająca, a dzięki temu też będziesz mogła, będziesz mógł jakby poczuć więcej często przestrzeni, więcej stabilizacji. W jodze bardzo często się skupiamy na kilku aspektach. Mówię tutaj w tej chwili głównie o aspektach fizycznych, natomiast te aspekty spirytualno-psychiczne są oczywiście również bardzo, bardzo istotne. Natomiast w tym aspekcie fizycznym skupiamy się na stabilizacji, otwieraniu części ciała, wzmacnianiu, więc jakby te detale pomogą Ci pod tym kątem te asany jeszcze dostosować. Zacznę od stóp, będę po prostu szła od dołu do góry. Także jak będziesz w jakiejś pozycji, to możesz zacząć się zastanawiać nad tymi elementami i właśnie je dostosować delikatnie do danych pozycji. Od razu powiem, że zawsze, ale to absolutnie zawsze słuchaj swojego ciała bardzo mocno, dlatego że rzeczy, o których będę mówić, nie będą miały zastosowania w niektórych pozycjach, prawda? Więc po pierwsze słuchaj swojego nauczyciela, po drugie słuchaj swojego ciała, jeżeli będziesz czuła, jeżeli będziesz czuł, że moja porada, która się tutaj pojawi, nie do końca znajduje zastosowanie w asanie, którą akurat wykonujesz, to najlepiej po prostu nie wykonuj w tej sposób, tak? Joga musi czuć, nie chcę powiedzieć, że joga musi czuć się dobrze w Twoim ciele, na odwrót, to Twoje ciało musi czuć się dobrze w jodze, więc jeżeli coś nie nie pasuje, nie siada, jakby czuć, że nie o to chodzi w danej asanie, to po prostu się zatrzymaj i nie kontynuuj, tak? To będą takie bardzo generalne detale, które jakby znajdują zastosowanie w wielu pozycjach, natomiast oczywiście są od tego wyjątki i mam nadzieję, że w trakcie swoich zajęć je usłyszysz. Natomiast jeżeli będą one w Twoim ciele lądowały dobrze, będziesz czuć je dobrze, to możesz je po prostu włączyć. Tak jakby to są takie moje ogólne porady i obserwacje z kilkunastu lat praktykowania jogi, obserwowania też innych ciał i zobaczysz wtedy, czy w Twoim ciele też czujesz to tak samo dobrze jak ja i osoby też, z którymi rozmawiam, które obserwuję. Zaczynając od stóp, to w bardzo wielu pozycjach, szczególnie w pozycji stojącej, stopy są na szerokość bioder. Mówię tu o jodze winiasie. Bardzo często rozstawiamy stopy na szerokość bioder. Jeżeli są to szerszy rozkrok, to zazwyczaj, mówię tu zazwyczaj, bardzo będę podkreślać to słowo dzisiaj, stopy są skierowane do przodu, zewnętrzne krawędzie mogą być skierowane delikatnie do środka, tak żeby one były do siebie równolegle. Częstą też wskazówką, jaką można usłyszeć, to drugi palec u nogi, drugie palce u nogi powinny patrzeć w przód. Ja na przykład mam haluksy, więc odnoszenie się do pierwszego palca by nie miało kompletnie żadnego <laughs> sensu, bo jakby nie trzyma on tutaj pionu, <laughs> nie trzyma on dobrego kierunku. Natomiast właśnie wielu nauczycieli zwraca uwagę, żeby ten drugi palec był wysunięty do przodu. Stopy w innych pozycjach, czy to w pozycji siedzącej, czy w takiej, gdzie stopa nie znajduje się na podłodze, w jodze winiasie znowu, ma, ja to nazywam trzema stanami skupienia, ale jakby są trzy formy, w jakich możemy ułożyć naszą stopę. I to jest stopa flex, czyli palce są do siebie. Zaraz powiem, skąd się to wszystko bierze. Palce stopy są flex, point, czyli mocno obciągnięte od siebie, albo pointy flex, czyli tak jakby taka wersja pośrednia, można sobie to wyobrazić, stopa pointy flex jest, palce są przyciągnięte do siebie, natomiast cała stopa jest obciągnięta delikatnie, znaczy nie delikatnie, tylko w zasadzie bardzo aktywnie od siebie, co tworzy takie wyobrażenie stania na obcasach, pointy flex. Wszystkie te ułożenia służą temu, żeby aktywizować cały czas mięśnie całych nóg, więc niezależnie od tego, czy ja jestem w pozycji siedzącej, gdzie moje nogi znajdują się na podłodze i tak naprawdę mogłyby się rozluźnić, czy są w aktywnych pozycjach, czyli gdzie noga jest uniesiona, ja cały czas chcę mieć te nogi tak samo aktywne i służy to po prostu stabilizacji i budowaniu mięśni, bo jednak w każdej z tych pozycji, jeżeli moja noga jest cały czas aktywna, niezależnie od tego, w którym miejscu się znajduje, Mięśnie jednak cały czas pracują, tak? Dlatego nawet w momentach, kiedy pracujemy tylko na jednej nodze, na przykład w pozycjach siadu, w takich, gdzie na przykład rozciągamy się w stronę jednej nogi, ta druga noga cały czas pracuje, ona cały czas jest aktywna, sprzyja to też temu, że cała moja noga przylega do podłogi. Kolano na przykład się nie odrywa. Często w jodze również mamy wyprostowane kolana, więc też służy to temu, że faktycznie mam dużą kontrolę nad swoimi nogami. Jeśli chodzi o kolana, mówiłam o tym już w filmiku dla początkujących. W większości pozycji, znowu <laughs> w większości zazwyczaj kolano znajduje się nad kostką i nie dalej. Nad kostką, czy nie dalej mam na myśli, że jeżeli nie możesz zrobić takiego dużego rozkroku, może to być po prostu mniejszy rozkrok, kolano może być bliżej, szczególnie jeżeli masz problemy z kolanami. Więc w większości pozycji kolano jest bliżej. Jeżeli chcesz więcej i jakby zwrócić uwagę na te detale w trakcie wielu pozycji, to proponuję Ci na przykład Trikonasanę, będę do niej jeszcze wracać, albo wojownika drugiego. Chcemy, żeby kolano było nad stopą, czyli żeby moje kolano cały czas patrzyło w tej linii, gdzie palce u stóp, tak? I co mam tutaj na myśli? Jeżeli spojrzysz na moją nogę, nie wiem, czy będzie to dokładnie widoczne, ale nie chcę, żeby moje kolano odchodziło do środka, tak? Moje kolano teraz się mija całkowicie stopą, stopa patrzy do przodu, kolano do środka albo na zewnątrz, tak? Zazwyczaj pilnujemy, żeby najczęstszym <laughs> przypadkiem jest jednak to pierwszy, czyli opadanie do środka. Chcę, żeby moje kolano cały czas było w linii palców. I w takich pozycjach, jak na przykład wojownik drugi, <clears throat> czasem jest taka wskazówka, żeby odkręcić biodra do boku i to kolano wtedy naturalnie po prostu się przesunie. Nie mam takiej możliwości fizycznej, żeby utrzymać kość udową w panewce biodrowej, a żeby to kolano się nie domknęło. Po prostu nie ma takiej opcji. I będąc już w tej pozycji, to jest dosyć częsta pozycja, którą robimy wojownik drugi. Jeżeli chcesz jak najwięcej znowu czerpać z tej właśnie pozycji, to stopę utrzymuję do przodu, znowu drugi palec jest w przód, kolano jest nad stopą, biodra mam otwarte, natomiast całe moje biodra, nie odkręcam ich do boku, bo tak jak <laughs> mówiłam, od razu pewnie widzisz, że moje kolano naturalnie ciągnie do środka, tylko pod kątem mniej więcej 45 stopni w stosunku do nóg, czyli delikatnie po schocie. Natomiast to, co odkręcę do boku, to jest moja klatka piersiowa, czyli postaram się złapać górne żebra, mogę objąć klatkę piersiową również mocno i dopiero odkręcić klatkę, wyciągnąć ręce. Ten wojownik drugi wtedy poczujesz, że ma całkiem inną jakość, bo dochodzi do tego skręt tułowia, a tu mam wszystko mocno otwarte, tak? Czyli biodra są w naturalnej dosyć pozycji, nogi są odwiedzione, więc ja otwieram cały czas biodra, wyciągam żebra do góry i dopiero otwieram je do boku, tak?
To są szczegóły, na które warto zwrócić uwagę nie tylko przy okazji wojownika, ale na przykład też trikonasany. Również znowu kolano chcę, żeby było w stronę stopy, klatka mniej więcej 45 stopni, przepraszam, biodra 45 stopni, klatka otwarta i dopiero wykonuję trikonasanę. Dobrze, mamy stopy, mamy kolana zawsze w linii stóp, teraz biodra. Biodra w bardzo, bardzo wielu pozycjach podciągamy pod siebie, tak? Czyli staramy się unikać wyciągniętych pośladków daleko ze siebie. Jest to przede wszystkim związane z dwoma rzeczami. Po pierwsze brzuch, po drugie plecy. Bardzo wielu z nas ma pozycję siedzącą, stojącą, nieważne jaką, ważne, że w długim okresie czasu wykonujemy podobną pozycję, co może bardzo wpływać na nasze dolne plecy, na ból w dolnych plecach. I ten ból w dolnych plecach oczywiście nie zawsze, ale bardzo często jest związany ze słabymi mięśniami brzucha. Więc jeżeli jestem w pozycji na przykład w pozycji krzesła i wypchnę daleko pośladki do tyłu, biodra do tyłu, to wtedy tak, po pierwsze bardzo obciążam dolne plecy, a mój brzuch tutaj sobie wisi, tak? Jest szczęśliwy, bo tutaj nic nie pracuje, <laughs> nic nie pracuje, a plecy naprawdę bardzo, bardzo już czuję w tej chwili nawet są obciążone i wygięte. Dlatego bardzo często usłyszysz: wyciągnij kość ogonową pod siebie. To jest wskazówka, której ja bardzo, bardzo często używam na zajęciach, czyli podciągnij kość ogonową pod siebie. Chcemy kierować kość ogonową w dół, na przykład w takich pozycjach jak Trikonasana, gdzie jesteś w pozycji dosyć ciężko jest tutaj, dalej używam tej wskazówki podciągnij kość ogonową pod siebie, natomiast oczywiście nie jest to tak możliwe jak w pozycji stojącej, tak? Naturalnie nie jest to po prostu wykonalne. Natomiast wtedy wyobrażasz sobie, że Twoja kość ogonowa ciągnie w stronę tylnej pięty. I już to wyobrażenie daje jakby tą wskazówkę, żeby wyciągnąć kręgosłup, żeby właśnie zlikwidować tą lordozę pogłębioną dolnych pleców. Biodra, oprócz tego, że chcemy je podciągać pod siebie, czyli wydłużać plecy, to jeszcze najczęściej chcemy, żeby były na takim samym poziomie. W zasadzie to w większości pozycji, chyba że tak jak ja masz nierówne biodra, to na tyle, na ile daje, pozwala Ci anatomia oczywiście, jeżeli jest coś tutaj kostnego i nie ma takiej opcji, to po prostu jest taka, powiedzmy, najbardziej naturalna pozycja od pozycji stojącej, czyli od Tadasany. Tadasana to jest bardzo mocna pozycja stojąca, gdzie mamy naprawdę mocno napięte stopy przyczepione do maty, napięte uda i powiedzmy proste plecy. Jeżeli położysz ręce teraz na biodrach, to to jest pozycja, w której te biodra powinny być w większości pozycji, pozycja w pozycji, tak? Jakby na takim poziomie. I Tutaj naturalnie przytoczę przykład pozycji półgołębia. To jest pozycja, w której jedna noga jest z przodu, druga jest delikatnie, znaczy nie delikatnie, jest mocno wyciągnięta do tyłu. I jeżeli nie możesz usiąść swobodnie teraz na tym biodrze nogi, która jest zgięta, to warto sobie włożyć klocek pod biodra, bo tylko wtedy czujesz, że biodra są na takim samym poziomie. Jeżeli oczywiście czujesz, że te biodra swobodnie opadają, jesteś w stanie położyć ręce na biodrach i sprawdzić, że one są na takim samym poziomie, a nie jedno biodro wisi po jednej stronie, to jest ok. Natomiast w większości pozycji powinna być zachowana to równowaga. Mało tego, że w tym gołębiu, w którym to jest takie oczywiste, to w takich pozycjach jak Trikonasana również. Znowu biodra 45 stopni, klatka do boku, otwarte ramiona i robię skłon. I teraz mogę poczuć, że moje biodra znowu nie są na podobnym poziomie. Mogę spróbować cofnąć delikatnie prawe biodro, żeby znowu wyrównać biodra. I w tym samym czasie odepchnąć się o nich, wyciągnąć górne ciało bardziej do góry. Coś jeszcze przypomniałam sobie o stopach. A już wiem. W pozycjach stojących, szczególnie właśnie w Tadasanie, więc przy tym sobie o tym przypomniałam, rozkładamy palce na macie dosyć płasko i pewnie mocno i delikatnie otwieramy wewnętrzne krawędzie stóp na zewnątrz. Minimalnie, tak żeby poczuć, że zewnętrzne krawędzie stóp mocniej dociskają do maty. Ja nie wiem, czy ktoś z Was był u podologa, to jest taka osoba, która patrzy na Twoje stopy i powiedzmy mówi, co jest do skorygowania. U mnie jest bardzo dużo do skorygowania i powiem, przyznam się szczerze, że bardzo mocno pronacja, czyli opadanie wewnętrznych krawędzi do środka, dosyć częsty przypadek, dosyć częsta przypadłość. Lekarz wziął moje stopy i dosłownie odwrócił je tak bardzo, że naprawdę byłam bardzo zdziwiona, że przez całe życie stawiam je po prostu nieprawidłowo. I w jodze również często zwracamy uwagę do tego, żeby minimalnie odrywać wewnętrzne krawędzie, wewnętrzne łuki stopy od maty. Może niekoniecznie odrywać, ale czuć, że te stopy tak delikatnie się odrywają, ale też w tym samym momencie bardzo pracują. Jak już wróciłam do stóp, to wrócę jeszcze do kolan. <laughs> Są pozycje, w których w zasadzie to będzie szczegół, który jest związany i z plecami, i z kolanami, więc może się nie będę aż tak bardzo jednak powtarzać. W skłonie takim, to co często widzę, to są mocno zaparte kolana, przeprostowane, zablokowane, noga, nie wiem na ile to widać, ale nogi po prostu są zablokowane, więc mięśnie nie są w ogóle zaangażowane, ja wiszę całkiem na stawach kolanowych. Staramy się tego bardzo unikać, dlatego w wielu pozycjach, włączając w to psa z głową w dole, mikro zegnij kolana. Mikro to jest niemalże niewidoczny z zewnątrz ruch. Może bez przesady, może jest widoczny, natomiast to nie jest takie zgięcie, to jest zgięcie, teraz mam przeprostowane kolana, czyli cofnięte, to jest mniej więcej tyle, gdzie czuję, że zaktywizowały się już moje kolana i stawy są bezpieczne. W tej pozycji, do której wrócę teraz, często widzę, że zaokrąglamy mocno plecy, chcemy dosięgnąć głową do kolan, do ziemi, nie wiem w zasadzie gdzie, ale gdzieś chcemy. Co tak naprawdę po pierwsze obciążamy szyję, plecy, no i właśnie te jeszcze nieszczęsne przeprostowane kolana. Dużo lepiej, jeżeli chcesz pójść dalej, jeżeli uprawiasz jogę już jakiś czas i chcesz więcej przestrzeni i faktycznie poczuć, że ta asana ma jeszcze jakiś wpływ na Twoje ciało, znacznie lepiej jest zgiąć kolana, wyprostować plecy, tak żebym wyciągnęła brzuch, boki ciała i teraz dopiero powoli zanurkować głową w stronę ziemi i podciągam delikatnie kości pośladkowe do góry. Tak? I wtedy jak już czuję, że faktycznie to biodra są najwyższym moim punktem, a nie dolne plecy, to prostuję powoli kolana. Były biodra, będzie brzuch. <laughs> Brzuch w większościach pozycji również powinien być zaangażowany. To, o czym mówiłam, jest to związane z tym podciąganiem bioder, tak? Uaktywnianiem się bioder. To, co jest ważne w brzuchu, to są dla mnie boki ciała, czyli to, żeby najpierw wydłużać, zanim coś zrobimy. Jest to również zastosowanie do wielu asan, czyli jeżeli robisz skłon boczny, powiedzmy, wyciągnięte ręce do góry i robię skłon, to ja mogę tutaj zwisnąć, pewnie to widzisz, zwisnąć sobie bardzo nisko, ale w ten sposób w ogóle ignoruję <laughs> całkiem moje boczne mięśnie brzucha, a to o nie bardzo bym chciała zadbać, szczególnie, że też przez to płuca, wszystko ściskam, tak?
To, co chcemy uzyskać i żeby tak naprawdę poczuć bardziej rozciąganie boku, bo jak ja sobie tak zwisnę, to ja oczywiście czuję, że ten mój bok się rozciąga, ale nie jest to tak bardzo efektywne, gdybym była trochę wyższa. Dlatego co radziłabym Ci zrobić, zanim znowu zrobisz skłon boczny i również często to mówię w trakcie wskazówek, gdzie robimy skręty, żeby się najpierw wyciągnąć do góry, czyli chcesz poczuć, że zwęża się trochę talia, zwęża się trochę brzuch, rośnie klatka piersiowa, ramiona oczywiście rozluźniam i dopiero z takim wydłużonym bokiem, czyli jeszcze raz rosnę do góry i dopiero robię skłon. Może to będzie tym razem tylko tyle. I to jest super, dlatego że nie ściskam tak bardzo tego boku, a tu czuję naprawdę, że on się mocno wydłużył. Wydłużył się, dlatego że zaczęłam od jego wydłużania, a później tylko pogłębiłam. Wyobraź sobie, że masz tutaj na boku masz gumę, która ma długość X, tak? Jak chcę ją rozciągnąć, to ona w ten sposób się tylko zgięła, tak? Nie rozciągnęła się w żaden sposób, tylko zrobiłam skłon. Natomiast jak ją wydłużysz najpierw wyciągniesz, naprawdę poczujesz różnicę. Ja wiem, że może to brzmi abstrakcyjnie, ale możesz teraz nawet ze mną stanąć i poczuć, że wydłużenie i dopiero skłon robi naprawdę dużą różnicę, szczególnie jeżeli będziesz cały czas skupiona, będziesz skupiony na tym, żeby wydłużać rękę nie do dołu, tylko naprawdę w górę i daleko od siebie. Czyli skupiam się na tym. To jest moje główne miejsce, nad którym ja teraz pracuję, nie nad tym, żeby dotknąć ręką do ziemi albo drugą ręką do ziemi. Dobrze, więc to są takie naprawdę czasem subtelne różnice, które możesz poczuć, które dadzą Ci więcej przestrzeni, które pozwolą Ci bardziej coś poczuć. Może są takie pozycje, w których stoisz, <laughs> Tadasana jest dobrym przykładem, stoisz i mówisz, no dobra, no nie męczę się za bardzo, prawda? Ale jeżeli zaczniesz odpychać się od stóp i kierować naprawdę to napięcie coraz wyżej, coraz wyżej, budując, podciągając kość ogonową, otwierając aktywnie mocno klatkę piersiową, naprawdę poczujesz różnicę. To jest naprawdę bardzo aktywne stanie. Klatka piersiowa, ręce. W rękach również bardzo ważne we wszystkich pozycjach w winiasie jest to, żeby ręce pozostały aktywne, nie ma żadnych, podobnie jak ze stopami, nie ma żadnych zwisów. Stopy mają trzy stany skupienia, czwarty to jest zwis, którego w ogóle nie używamy, całkowicie bezużyteczny stan. To samo z rękami. Ręce w wojowniku, które tak wiszą, to równie dobrze mogłyby wisieć w dół. Znaczy oczywiście przesadzam, tak, bo jednak jakieś miejsce pracują. Natomiast chcę wyciągać cały czas ręce, chcę cały czas poczuć, że moje ręce dają też kierunek, ale też wydłużają, tak? Bo przez to, że ja kieruję energię w dwóch kierunkach, od razu otwieram mocniej klatkę piersiową, wszystko się napina i wszystko też super pracuje. Więc pamiętaj również o tym, dłoń jest przedłużeniem ręki w wielu pozycjach, w których oczywiście ręce nie są zajęte przez jakieś trzymanie, przez jakąś inną aktywność. Natomiast jeżeli są w górze albo nie są aktywne, pilnuj tego, żeby miały też proste. Nie zginamy nadgarstków, nie ma co ich też... Są oczywiście pozycje, w których rozgrzewamy, czy tam ruszamy nadgarstkami, natomiast najczęściej są naprawdę bardzo mocne ruchy, które czasem nawet nie są ruchem, tylko są statyczną asaną, a mogą dać Ci takie poczucie, że to jest naprawdę bardzo, bardzo mocna pozycja. Szyja. Również w wielu pozycjach przyciągamy, szczególnie w tych rozciągających, gdzie przyciągamy górne ciało w stronę nóg. Celem tych asan nie jest kontuzja odcinka szyjnego, więc najczęściej nie ciągniemy głowy w stronę kolan, tylko skupiamy się na tym, żeby szyję wydłużać. Nie przesadnie, bo to nie jest wydłużenie szyji. To, co teraz robię, to wydłuża moje gardło, natomiast bardzo ściskam tył szyi i również to często obserwuję. Mówię, otwórz klatkę, a ludzie. Tak? Jak robię to, to tak naprawdę po pierwsze moje mięśnie szyi w ogóle nie pracują. Mam po prostu ściśniętą szyję, która wisi w zasadzie i rozciąga mi się tylko szyja gardła. Więc jeżeli chcesz poczuć więcej efektywności, czy tam więcej siły w Twoich asanach i chcesz być pewna, chcesz być pewny, że te asany są naprawdę prawidłowe i bezpieczne, to wydłużaj szyję. W pozycjach leżących są oczywiście momenty, gdzie przyciągamy twarz, czy tam głowę w stronę stóp, czy w stronę kolan, natomiast albo odchylamy do tyłu, oczywiście jak najbardziej. Natomiast w tych pozycjach, gdzie nie jest to w żaden sposób komunikowane, gdzie powinna się znajdować głowa, najczęściej wydłużaj. W pozycjach leżących również wydłuż szyję. Upewnij się, że tył Twojej głowy, czyli ta część, leży na podłodze, tak? Czyli żeby unikać ściskania szyi. Ona naprawdę już jest mocno ściśnięta i zestresowana przez to, że patrzymy cały czas w telefony, całe obciążenie idzie na szyję. Przez to, że siedzimy przygarbieni przy komputerach, to też nie pomaga szyi, więc pamiętaj, długa szyja wyciągnięta, broda delikatnie do klatki, czyli nie co tam, <laughs> tylko delikatnie w swoją stronę, przed siebie, długa, dużo powietrza do tego, dużo miejsca do tego, żeby wziąć efektywny, mocny, długi wdech.
Twarz najczęściej jest rozluźniona. Również najczęściej mówię o tym w trakcie szawasany, pozycji relaksacyjnej, ale również w tych pozycjach, w których wiem, że mamy taką tendencję do takiego strasznego dużego napięcia. Twarz, joga twarzy bardzo polecam, natomiast w jodze winyasie staramy się jednak tą twarz rozluźnić. Często trzymamy bardzo dużo napięcia na twarzy, zaciskając szczęki mocno, zaciskając brwi, czoło, więc nie dodawajmy sobie tutaj więcej jeszcze na twarzy, jeżeli nie jest ona akurat do tego potrzebna. Fajnie się rozluźnić, puścić całe napięcie. Mamy tam też masę mięśni, więc one też będą nam wdzięczne za chwilę, za moment bez ruchu. I to chyba wszystko. Przeszliśmy przez całe ciało. Oczywiście nie były to wszystkie wskazówki, jest tego dużo, dużo więcej. Natomiast jeżeli zaczniesz z tymi rzeczami, myślę, że Twoja praktyka po pierwsze stanie się trochę bezpieczniejsza, po drugie będziesz w stanie troszkę więcej poczuć, trochę więcej wyciągnąć ze swojej praktyki, jeżeli już jakąś masz. Jeżeli zaczynasz, to jeszcze lepiej, bo zaczniesz już z pakietem, który pomoże Ci jakby czuć trochę więcej, czuć trochę inaczej każdą asanę. Nie każdą, bo tak jak mówiłam, jakby te wskazówki nie są aplikowane do wszystkich asan. Nie ma czegoś takiego jak złote rozwiązanie dla wszystkiego i dla wszystkich, więc zachęcam Cię do próbowania, eksperymentowania, słuchania swojego ciała. Bardzo dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!